Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a ostatnio w nowej aktualizacji pojawiło się kilka nowych funkcji, kilka usprawnień. No i na tym filmie zajmiemy się jedną nową funkcją, czyli kalendarzem. Także przede wszystkim to nie będzie taki kalendarz, o którym wszyscy albo większość z nas marzyła, czyli nie będą to nagrody za logowanie, to będzie kompletnie coś innego. Żeby ten kalendarz znaleźć i sobie go przejrzeć, musimy wejść w wydarzenia. No i tutaj na dole mamy kalendarz w rogu, po kliknięciu zobaczymy coś takiego, czyli to jest kalendarz tygodniowy przede wszystkim. Będziemy mogli sobie podejrzeć, kiedy jakie eventy się kończą, kiedy eventy się zaczynają i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli klikniemy w jakikolwiek tutaj event czy też wydarzenie, to nas do tego wydarzenia czy eventu przeniesie, czyli na przykład tutaj mamy hojne nagrody, po kliknięciu od razu mi to wyskakuje. Na przykład dajmy na to mamy Noctis Animarum i ten event kończy się dzisiaj. No i można od razu się przenosić bezpośrednio do eventu i możemy sobie wracać. Także tutaj mamy czwartek, 3 listopada. No i widać, które eventy się kończą. Są tak na czerwono troszkę podświetlone. Tutaj mamy na przykład więzienną przeszłość, no i ona po prostu kończy się 5 listopada, to jest Podróż Cudów. Skarbiec Czasu będzie trwał przez cały tydzień, tak samo czasowe wydarzenia, czasowa szczelina, wielkie polowanie. Tutaj mamy udostępnienie na Facebooku, żeby dostać darmową kopię Wukonga. Tutaj mamy jakieś nagrody do nadrobienia, czyli jeżeli ktoś nie grał długo, to ma taki specjalny evencik. Obecnie mamy od 3 listopada do 9 listopada, no i jutro po prostu będzie od 4 do 10, to zawsze będzie tydzień, nigdy więcej, nigdy mniej. No i w sumie to tyle. Tak jak widać, mamy tutaj wszystkie eventy, wszystkie wydarzenia rozpisane. Możemy też sobie podejrzeć, co będzie się zaczynało, czyli obecnie 4 listopada. Ja to nagrywam jeszcze 3 przed resetem, co prawda już po północy, ale jeszcze nie było resetu. No i jutro zaczyna się nowa gra skarbów, dubler z Krainy Marzeń, nowy bohater próbny, czyli przebudzony Tain, obfite próby do przebudzonego Taina. No i tutaj 8 będziemy mieli nową podróż cudów związaną z przebudzonym Tainem, czyli Wyspa Beznadziei bodajże, ale wydarzenie się jeszcze nie rozpoczęło, tak samo tutaj nie mogę się tam przenieść, bo tego nie ma. Czyli to jest taki kalendarz, w którym będziemy mogli sobie podejrzeć po prostu, co niedługo się kończy, ale to można sobie patrzeć bezpośrednio w eventach. Ten kalendarz służy przede wszystkim do tego, żebyśmy mogli sobie podejrzeć, co w grze znajdzie się w najbliższym czasie, jaki event wejdzie, jakie wydarzenie się pojawi.
No i te sprawy. Także to by było na tyle. Koniec końców ja i tak was będę o wszystkim na bieżąco informował. Prawdopodobnie dużo wcześniej niż znajdziecie to w kalendarzu, bo zazwyczaj od razu, jak tylko event na testowym się pojawia, to ja nagrywam o tym film, więc będziecie wiedzieli i tak dużo wcześniej. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. No na razie wprowadzili taki kalendarz, kto wie, być może w końcu wprowadzą kalendarz za logowanie, zobaczymy. Nie wiem kiedy i czy w ogóle, ale mam nadzieję, że będzie. Życzę wam oczywiście miłego weekendu już powoli, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.